Czyli historii żadnej nie mamy.
Nie, nie mamy.
Nie, my żeśmy go...
A weź, spróbuj sobie odciągnąć tą, odciągnąć tą śledzionę.
Żeśmy go o czternastej zabrali, czternasta trzydzieści zabrali. Ja pani, może o tą nogę tak będę trzymała, jak trzymałam, nie?
Tak.
O.
To będzie trochę łatwiej. Wiesz, może więcej ci dam żelu, bo tutaj jest też kiepsko.
Taki jest grzeczny.
Jest bardzo jest grzeczny.
Ale my żeśmy przyjechały, to on w ogóle wyglądał, jakby nie żył.
Pytanie, czy jest taki zastraszony? No.
My żeśmy myślały, że on nie żył. Natalia krzyczała, przyszedł, nie żyje, nie?
A wątrobę patrzyłaś?
Yy, nie patrzyłam, bo yy, wydaje mi się, że mamy guza na śledzionie.
Mamy olbrzymiego guza na śledzionie, dlatego pytam, czy widzimy wątrobę.
No, to wątroba i tak naprawdę w tym momencie, yy, no powiedziałam panią, że na co to operacja.
No to my go zostawiamy.
Mamy, mamy też, wiesz co, mamy R B C podwyższone.
Ja go nie będę woziła do Reci, bo...
Nie, bo on, tak, R B C jest od...
A ma wyniki krwi? I co?
Jedz, misiu, jedz.
A kto ci o tym psie gadał?
Hmm? Patrycja.
Ani nie mogę położyć tam jakieś...
Hmm. Taki głodny jesteś, zjedz, kochanie, sobie zjedz. Nie bój się mnie. Pokaż się. Zobaczymy, w jakich warunkach. Chodź, chodź. Chodź, kochanie, chodź.
Żeby po łapeczkę, żeby...
Nagrywasz? Mhm. Chodź, misiu.
Ja ci przytrzymam.
Chodź. Z tyłu zróbmy, wiesz? Chodź. Przytrzymasz, Renia, ten tył? Chodź. Chodź, chodź. No, tam masz taki tył. Chodź, chodź, misiu. Chodź.
Jezu, on ledwo chodzi.
Guzy śledziony mają to do siebie, że są niesamowicie unaczynione.
Mhm.
I on się na razie skrwawia do guza, ale zaraz zacznie skrwawić z tego guza do jamy brzusznej.
Czyli to tak ostatni moment.
Więc jeżeli chcecie go w ogóle ratować, to
Nie no, bierzemy,
Nie, no bierzemy,
trzeba go,
ratujemy.
bierzemy.
trzeba go operować.
Dobra, tylko, tylko koszty, nie?
A jaką, jaki ma hematokryt?
Dobra.
Dobra, srał pies te ko...
Czyli nie trzeba mówić.
O, widzę takie dwie kropki.
Oj, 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 oj.
Uciekają, nie?
Nie, nie, nie.
Aha, to ja coś innego widzę.
No dobra, to jest guz śledziony.
Tak?
Guza ma?
O, chyba to jest guz śledziony, tak mi się zdaje.
Te kropki takie czarne.
No to.
No, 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 no właśnie o to mi chodzi, no.
To, to, nie, to tu.
O, całe to.
Aha.
Jeszcze nie wiadomo jaki guz, nie?
No on jest do otwarcia w takim razie.
Aha. A mógłby was zostać na nie? Tak?
Tak.